Actually, I'm not a customer.
Fajnie ona to mówi, tak w ogóle bez emocji.
I should have known. What you want, a freebie?
Może się przyzwyczaił do wizyt gliniarzy.
Is that it?
My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the origami killer asked me to investigate the murders.
Kurczę, w angielskiej wersji jakoś to lepiej brzmi Origami Killer.
I came here just to ask you some questions about Johnny.
Morderca z origami.
O mordercy, który origami nosił.
I already told the police all I know and I have nothing to add.
Tak, pewnego dnia origami upadło na pole kapusty i narodził się z niego Scott Shelby.
Leave me alone.
I understand, Lauren. I know what you're going through.
Może kiedy był mały, zaciął się origami.
Oh yeah? You know what it feels like to find your own son's body on a wasteland?
Stąd ta obsesja.
I'm sorry, I don't believe you have the slightest idea what I'm going through, Mr.
Ten głos jest zły.
Shelby.
<laughs>
<laughs> Mam szpanerski wachlarz.
There'll be other victims if we don't stop the killer. You have got to help me, Lauren.
Przynajmniej dba o atmosferę w mieszkaniu.
You may know something that can aid the investigation.
Różowe światło i te sprawy.
Help you? There's nothing you can do! My son's dead, do you hear me? He's dead!
Ojej, kolejna typowa postać z filmów z mordercami.
If we don't find the killer, there'll be other mothers who find their
Tak, zrozpaczona mamusia.
Mój syn zmarł.
son's body on a deserted wasteland.
Nie obchodzi mnie ta sprawa.
But you're right. Why should you care? It's not your problem anymore, right?
Dobra, polskie głosy są troszkę lepsze. Troszkę, tak minimalnie. Ale <laughs> nie wiem, Scott Shelby ma koszmarny głos.
Przynajmniej w tej scenie. Serio.
Brzmi, jakby miał 20 lat i próbował udawać starego.
What do you want to know?
Dramatycznie siądę i powrócimy do serialu 24 godziny. Mamy 38 minut do wybuchu bomby.
How did your son disappear?
He used to go play with the neighborhood kids after school. It was pouring down something awful that day. I'll never forget it.
Oh yeah.
<laughs> Shelby wydaje się mało
I'm sure. Na pewno bawił się z
All his friends
zaobserwowany tym wszystkim.
dziećmi, bo to nie tak, że dzieci są najbardziej skłonne do ostracyzmu społecznego, wiesz.
came home around 5, all except him.
Twoja matka to kurwa!
Tell me about Johnny.
To jest właśnie tego, czego nie rozumiem. No, nie jedyne, ale
What kind of kid was
Johnny was really a good boy.
jest jedna z wielu rzeczy.
Oh yeah.
Sometimes
To jest genialne.
Chciałem zadbać o dobro swojego dziecka, musiałem pracować po godzinach.
he was out with other kids who called me out.
Jej zmysł jest zajebisty.
To wydawało się jak dobrze.
Skąd wiesz, że mój syn ma na imię John?
In his own way, I think he understood what was going on.
Ja wiem, oczywiście mógł się tego dowiedzieć z gazet, ale... To były karty? Czy glitch tekstury?
You want one?
he? No thanks, I quit.
That's brave.
U, setka. O Boże, ten manekin wygląda, jakby wstał i miał zabić.
To będzie na trzecią część. Zabójca z manekinem.
Did you suspect anyone after he disappeared?
Jak w Słocie czwórce?
I meet a lot of pretty shady characters in my line of work. Sure, I thought of it at first.
But it didn't seem to make any sense. I don't believe any of my clients could have done that to my Johnny and all those other kids.
Nie, ja to zrobiłem. Ja ci nie powiem. A to będę ci towarzyszyć, żebyś mogła się tego domyślić i mnie zabić na koniec.
Do you know if they found anything on the wasteland? Any leads or witnesses?
No. He said he must have run away and he'd probably end up coming back.
Jeśli oczywiście wybierzesz dobre zakończenie, którym ona go zabije.
W zasadzie ciężko jest nie zrobić tak, żeby on nie zginął.
His body was found 5 days later with an origami figure in his hand and an orchid on his chest.
Bo w momencie, kiedy ją ratujesz, ty nie wiesz, że on jest mordercą i tak naprawdę chcesz ją uratować, nie? Już nie wspomnę o tym, że ten człowiek nie myśli jak morderca i na przykład narzeka na padający deszcz, który teoretycznie napełnia studnię.
Może narzeka, bo napełnia zbyt szybko?
<laughs> To jest zabawne.
Będę musiał szukać kolejnego dzieciaka.
Ten człowiek ma niesamowity analityczny zmysł, może ma jakieś paranormalne zdolności meteorologiczne, że akurat potrafi sprawić tak, żeby deszcz padał dokładnie tyle i jest potrzebne na 4 dni.
D.
A może ma jakiś rezerwuar specjalny do upuszczania wody, wiesz, pod zegarkiem ma przycisk do tego śluzy czy coś.
Don't touch me! My son was the most precious thing I had, the only good thing in my whole fucking life. He was taken away from me for no reason.
Ja myślałem, że fabuły z japońskich visual nowelek są złe.
Go away. Get out of here!
Oh yeah.
Czas na francuskie visual novel.
To jest fajne, jak ona to mówi, a dopiero później się odwraca i rusza ustami.
I didn't learn squat. Well, worth a try.
Słuchaj, stwierdziła, że bez zboczeń,
She just lost her kid.
a ma całą półkę, w zasadzie nie półkę, jak się to nazywa, wieszak dziwacznych ciuchów włącznie z kimonem.
I can understand how she's feeling. I should have eased up on her. Looks like she's still in shock. I'll leave my card on the kitchen table.
To jeszcze nie są zboczenia.
You never know.
To jest tylko cosplay.
<laughs>
Right?
Implying, że cosplay to nie jest debilizm. Jestem dziwką, mieszkam w ruderze, kupiłam sobie cyfrówkę.
No point in pushing it. She's not going to tell me anymore. I gotta get out of here. Yeah, right. Tact is not my strong suit.
Jop, czas spadać.
Pozwiedzam jeszcze mieszkanie, puszczę muzyczkę. Puścimy sobie muzyczkę.
Well, if you remember anything, the smallest detail,
Ja wskoczę do wanny.
Dolary zniknęły.
give me a call.
Co?
Znaczy, nie zauważyłem czy tego.
Ty właśnie, ona chyba nie ma łazienki.
Ha.
To trochę dziwne. Chyba że to dziwne szkolne coś to jest łazienka. Tak, to jest łazienka, widzę kurki. What the fuck? Dzieci, ja teraz idę się kąpać, nie podglądajcie. W ogóle gdzie spał jej syn? Tam było tylko jedno łóżko.
Tak, oczywiście każdy bohater w tej grze musi mieć jakiś problem zdrowotny, więc ten pan ma astmę. To jest jedyny moment, w którym ona się objawia, jak na przykład Norman Jayden, wspaniały agent FBI, który jest narkomanem, co chwilę ma ataki, to w najgorszych momentach, tak ten człowiek, jako że jest mordercą, nigdy nie dostanie ataku, kiedy na przykład musi spierdalać.
Lauren! Lauren, open up, baby. It's me.
Troy, what are you doing here? I already told you I don't want to see you anymore.
Ma immunitet sytuacyjny.
No tak.
Sorry, pal.
Akurat to jest prawda.
I really want this.
Goddamn asthma.
On nie może zginąć do prawie końca gry.
And it's not gonna get any better this friggin' weather. That guy just forced his way into Lauren's place. Sounds like the room's getting rearranged, and not in a good way.
Aha.
I gotta go back and help Lauren.
Humor gliny.
That guy might kill her.
Czas na super duper walkę.
O tak. Znowu dramatyczny cień.
What do you want, asshole?
Lauren, is everything all right?
Powinno z bardzo wesołą miną, bo to zajebiście pasuje.
She's just swell. Now beat it, loser!
<laughs> To było szybko. Wow.
You again? If you're looking for trouble, you found it. I'm gonna beat the shit out of
O ja zabiję cię drzwiami, bo po co używać pięści?
A.
Lampą! Wszystkim, tylko nie ręką, bo po co?
Teraz pobawimy się w dwoje niedźwiadków.
Witamy w kreskówce Looney Tunes. Krzesłem! Stołem! Wszystkim!
Butelką!
No właśnie.
Troy, stop or I call the cops! Troy, I will call the cops!
O, czemu nie wziął butelki? Żeby butelka nie była opcjonalna?
Do zlewu. Kurczę, to jest taka dramatyczna walka, taka wspaniała. Zabawne jest to, że kiedy on rzucił ciężkiego detektywa na stół, nic się nie stało, ale kiedy dość lekki człowiek, tak mi się wydaje przynajmniej, spadł na niego, to on się załamał tak dramatycznie.
Nie zniósł drugiego razu.
To jest tak wspaniała walka po prostu.
Ech.
Ci ludzie nie mieli w ogóle nigdy do czynienia z czymś takim jak sztuki walki, samoobrona, cokolwiek. Ten człowiek był policjantem, czyli musiał mieć się bić, mimo to woli rzucać ludzi na stoły i uderzać ich lampą, bo to takie dramatyczne!
Tak według twórcy gry wygląda walka, bo wiesz, tyle razy go prali w szkole, to zapamiętam.
you. I'll see you again, asshole.
Spuszczali mi głowę w kiblu, teraz ja ich spuszczę w studni.
Are you all right?
Better than him, I guess. Who is he?
An ex-client who thinks he owns me. He was getting violent, and I told him I didn't want to see him anymore.
Well, you should be careful. He'll probably be back.
No, leży tu nieprzytomny, wynieś go sobie sama.
Sorry about the mess.
Mr. Shelby.
Yeah.
Thanks.
Zostawię jej wizytówkę?
Tak, tak.
Oh.
Ciekawe, jak to czy fabuła, kiedy tego nie zrobisz. Może wiesz, podejdziesz do drzwi i postać ci przypomni, że warto by to zrobić.
Coś w tym stylu. O ja, teraz na mojego ulubieńca.
Ho, ho. JC Denton.
Mr. Neo.
No to jest JC Denton. Albo nie, czekaj, Adam Jensen. Tak bardziej dzisiejszy. Denton w sumie nie ma takich super zajebistych, wiesz, no, interfejsów.
Myślę, że głównie nie miał tych zajebistych wysuwanych okularków.
A no tak. Na szczęście on ma.
Tak, wysuwane z kieszeni.
Oh yeah.
Pretzel.
Odblokowaliśmy osiągnięcie White Knight. <laughs> Cześć wszystkim, tutaj nie zapominajka.
Czyli Alfons.
O, to jest kolejny przykład tego, że twórcy nie potrafią być konsystentni po angielsku. Boże święty. Zgodni w tym, jak tworzyć grę. A teraz my sterujemy samochodem. Gdzie wyciąganie kluczyków ze stacyjki?
Bo to jest cutscenka. I nie wolno. Tak. FBI wysłała swojego najlepszego człowieka, Cipuna.
<laughs>
Wiesz co, Jaden, ty pojedziesz, bo jeszcze stoisz na nogach, okej? No okej, dobra, dasz sobie radę.
God, my hands are trembling. I gotta keep my act together. At least for now. Noted that name somewhere. What was it? Blake. Lieutenant Carter Blake.
Ja myślę, że FBI go kryje, bo przecież mu dali te śmieszne okularki.
Yeah, that's it. Reporters. Already. Huh.
Ma jeszcze rękawiczkę.
They seem well informed. Goddamn rain.
Ech, uwielbiam ten jego sprzęt.
Hasn't stopped pouring since I arrived.
<laughs> Jest taki bezsensowny.
I'm really gonna love it here.
<laughs> Jak cała ta gra.
The zone is sectioned off, sir. Please step back.
Agent Norman Jayden, FBI?
Specjalny Wydział Ćpunów FBI, proszę.
You got a badge or something, Mr. Jayden?
Yeah. Yeah, of course.
Tylko zapomniałem. Au.
Pokażę ci ją z daleka, żebyś mógł sprawdzić, czy jest prawdziwa. Bo tylko kartonik, nie?
Check. You can pass.
Czemu nie ma tej takiej śmiesznej kurtki z napisem FBI?
I'm looking for Lieutenant Blake.
Nie wiem, nie musi mieć.
A, bo musi wyglądać fajnie.
Is he around?
W rozburzonym garniturze.
I saw him arrive earlier. He's here somewhere.
Mulder też nie nosił.
Thanks.
<laughs>
Nie no, czasem chyba nosił, kojarzę Manty. A może ta sprawa nie wymaga jeszcze kurtki?
Nazywam się Fox Mulder. Noszę śmieszne okulary. Nie wiem, co robię w tej grze.
Boże drogi.
<laughs> Zaczynamy?
<laughs> O, Chryste Panie.
A oto mój Power Glove. Będziemy nim grać w Battletoadsy.
Video memo recording, Agent 47023, Norman Jayden, Tuesday, October 4th,
Must find Sarah Connor.
To fajne, że nie
2011.
Serio.
wstrzymali ruchu pociągu, wiesz, nie żeby mogły zniszczyć ślady czy coś.
Time is 8:14 a.m.
Ech. Ja nie wiem, ile razy będę to gadać, ale obecność tej technologii jest kompletnie bezsensowna.
Jestem Wiedźminem, mam swój amulet.
No to tego, ale to jest najgorsze, że ona ni diabła nie daje jakiejś super przewagi nad ludźmi, którzy nie mają takiego sprzętu. Ale jest, nie? Bo to FBI to musi mieć coś mistycznego, co technologia jest, nie wiem,
Unrelated to the investigation.
Musi być fajnie i dramatycznie.
There's a railroad track near where the body was left.
z innego wieku.
Same as all the other victims.
W zasadzie to też nie jest nigdy wieśnie, że zostawia ciała koło torów.
It's soaking wet.
Chyba że to ma być Red Herring przewidziany tylko dla gracza, na zasadzie jak pod koniec gry sprawdzasz sobie ten dźwięk w komórce, gdzie słychać prom, to żebyś myślał, że to jest pociąg.
The body is still here.
Może.
Ale znowu to by była
Way too many people here.
głupi element fabularny.
They're trampling all over the crime scene.
Czyli Deus Ex Machina przewidziana tylko dla odbiorcy.
I'm looking for Lieutenant Carter Blake.
Coś istnieje, nie, wiesz, nie w świecie gry, nie ma jakiegoś uzasadnienia, to istnieje tylko po to, żeby zmylić gracza, który nie jest, wiesz, członkiem wydarzeń, tylko steruje postaciami.
Thanks.